Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani. Dzisiaj mamy program pod tytułem Nasze niedzielne wieczorne wiadomości. W studiu gościmy dzisiaj Natalkę Bobę, która właśnie skończyła 5 lat. I tu mam pierwsze pytanie dla pani Natalki. Jaką pani lubi pogodę?
Lato.
A dlaczego akurat lato?
Bo wtedy można się opalać i można pływać w morzu.
A, rozumiem. A czy ma pani już jakieś plany wakacyjne?
Że pojedziemy nad morze.
A, rozumiem. A morze... Co można robić nad morzem?
Można pływać w morzu, kopać dołki, odpoczywać na leżaku i pić koktajl albo biegać w piasku. Tylko nie można się zgubić.
No właśnie, bo potem jest utrudniony powrót do domu. A co pani lubi jeść, jak pani jest nad tym morzem?
Lubię jeść kurczaka. <laughs>
A, rozumiem, ale takiego z piórami?
Co pan mówi?
No, kurczaka można jeść w jaki sposób?
Bez skrzydeł. Bo nam odleci <laughs> i nie będzie można go zjeść.
Oczywiście. A oprócz kurczaka, czy coś można zjeść ciekawego, innego nad morzem?
Można się ochładzać.
No właśnie, zamiast jeść, to można się trochę ochłodzić.
No.
A jeszcze mam ostatnie pytanie z gatunku gastronomicznych. Co pani najlepiej lubi pić, jak pani jest nad morzem?
Zimny koktajl truskawkowy. <laughs>
A, rozumiem. No to pani Natalio, jeszcze ostatnie pytanko. Czy pani się bardzo cieszy, że zbliżają się wakacje?
Tak.
Jak bardzo?
Tak bardzo jak pan nie wie.
<laughs> No właśnie. A to bardzo, faktycznie, bo ja bardzo nie wiem. W takim razie życzę pani spełnienia wszystkich marzeń dotyczących wakacji. Kurczaka życzę bez skrzydeł dobrego, schładzania się i ogólnie bardzo pysznych koktajli truskawkowych. Do widzenia pani. Może jeszcze ostatnie słowo dla naszych słuchaczy. Jakieś życzenia czy coś w tym stylu. To była Natalka. Dziękujemy bardzo. Do widzenia, do usłyszenia.
<laughs> Zobaczenia.
Tak jest.